Po robocie. Aha. Tak jest. Jedziemy. Ruszam na codziennie, nawijam o luksusach, ale dziś wieczór wbijam się do Lexusa. Wiem, to takie płytkie, takie przykre, życie takie szybkie, takie brzydkie. Dziś odsuwam na bok te rozkminy bez spiny. Są tylko dobre rymy, mocne driny i gorące dziewczyny. Czy są tu? W porządku, to wszystko jest na porządku dziennym, pół na porządku nocnym. Na początku skoczmy, skosztować jakiś napój wyskokowy, potem zapodamy trochę rapu z głowy. Po robocie, nie gadamy o robocie, po robocie idziemy w jednym korowodzie, po robocie zarywamy noce, alkohole wale w szale, stale wale dalej, nalej, ej. Po robocie, nie gadamy o robocie, po robocie idziemy w jednym korowodzie, po robocie zarywamy noce, alkohole wale w szale, stale wale dalej, nalej, ej. Dalej, nalej, fale akustyczne walą po uszach, to jest autentyczne. Panny zbierają punkty za wrażenia artystyczne i bawią się fantastycznie. Kilka z nich wygląda prześlicznie, jednej ciało krzyczało, przećwicz mnie. Za dużo wypiłaś, lepiej prześpij się. Jutro powie, że ten wieczór tylko przyśnił się. Nie daje za wygraną, mówi zagrajmy singla. Choć dobrze wie, nie ma przed sobą singla. Kochana, szukaj szczęścia na castingach. Od rana muszę wpaść do studia, nagrać singla. Poza tym kończy mi się kasa na koncie, znam się na sporcie. Spotkajmy się na korcie, to jedyny singiel, jaki może nas spotkać. Sorry, muszę spadać, kończy mi się zwrotka. Po robocie, nie gadamy o robocie, po robocie idziemy w jednym korowodzie, po robocie zarywamy noce, alkohole wale w szale, stale wale dalej, nalej, ej. Po robocie, nie gadamy o robocie, po robocie idziemy w jednym korowodzie, po robocie zarywamy noce, alkohole wale w szale, stale wale dalej, nalej, ej. Cieszmy się młodością, bo dorosłość uderza w nas już tak na ostro i wali prosto w mordę. Dziś w rewanżu będziemy chlali ostro w mordę. Formę trzymaj, bo dopiero się zaczyna. Przy nas tamci są na trzy na szynach, mogą co najwyżej robić przy maszynach na nocną zmianę. Mamy mocno wychlane już, zróbcie trochę miejsca, ale rzeźnia. Idę na powietrze, to rzeźwia.
To trzeźwia, krótkie chwile szczęścia, trzecia za 20, wiruje cały wszechświat. A ja jestem ze wszechmiar content, chociaż mocno już gubię wątek. Na starość kupię sobie bujany fotel i powiem wnukom, jak się bawiliśmy po robocie. Po robocie, nie gadamy o robocie. Po robocie, idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noc, alkohole wale w szale, stale wale dalej nalej, ej. Po robocie, nie gadamy o robocie. Po robocie, idziemy w jednym korowodzie. Po robocie zarywamy noc, alkohole wale w szale, stale wale dalej nalej, ej. Przy wódce mam zdolności przywódcze, przy łyżce błyszczę w towarzystwie, przy browarze każdą rozmowę przeprowadzę, przy winie chętnie coś o laskach przewinę. Przy wódce mam zdolności przywódcze, przy łyżce błyszczę w towarzystwie, przy browarze każdą rozmowę przeprowadzę, przy winie chętnie coś przewinę o laskach.
Dalej, nalej, dalej, nalej, dalej, nalej, dalej, nalej, dalej, nalej.